Obligacje, obligacje nie mogą mieć formy dokumentu, to znaczy, że obligacje muszą mieć formę zapisu elektronicznego. No i zapis ustępu drugiego, obligacje muszą zostać zarejestrowane. No, w warunkach prawnych, w jakich funkcjonujemy, mamy Krajowy Depozyt Papierów Wartościowych i tak de facto to jest dla nas instytucja, w której deponujemy nasze, nasze papiery wartościowe. Czyli to jest pierwsza zmiana po, po pierwszego lipca. Nie mogę wyemitować papierowych obligacji, a te, które wyemituję w postaci zapisów elektronicznych, muszę zdeponować w Krajowym Depozycie Papierów Wartościowych. Co jeszcze? No, ustawa o obrocie instrumentami finansowymi, właśnie tam zapisany jest ten, ten przepis o agencie emisji. I teraz cztery główne nowe terminy, którym Państwo mogliście się spotkać albo z którymi Państwo spotkacie się, jeśli będziecie emitować obligacje w dwa tysiące dwudziestym roku. One funkcjonują od pierwszego lipca de facto dwa tysiące dziewiętnastego roku. Po pierwsze agent emisji, czyli instytucja, która pośredniczy między emitentem a Krajowym Depozytem Papierów Wartościowych, ale pośredniczy nie tylko jako, jako instytucja, która nie ma żadnej odpowiedzialności, natomiast ta instytucja bierze pełną odpowiedzialność za to, że Państwo tę emisję przygotowaliście dobrze. Czyli w tym momencie prawidłowość przygotowania emisji oczywiście też spoczywa na emitencie, bo, bo to trzeba zrobić dobrze, natomiast już odpowiedzialność spoczywa na agencie emisji. W związku z tym e, dlatego właśnie e, ten agent emisji został powołany. Druga instytucja, agent płatniczy. Agent płatniczy to jest nieobligatoryjny, nieobligatoryjny pośrednik między emitentem a Krajowym Depozytem Papierów Wartościowych. E, natomiast większość jednostek decyduje się na funkcjonowanie tego, tego pośrednika. E, jego rola polega na tym, że wylicza Państwu odsetki od wyemitowanych papierów wartościowych, sporządza tabele odsetkowe, Państwo jemu przekazujecie środki na wypłatę, wypłatę korzyści z obligacji, czyli spłatę odsetek, a on przekazuje je do kraju. Czyli albo możecie zrobić Państwo sami, bez pośrednika, sami wyliczacie koszty odsetek, sami, sami do Krajowego Depozytu te, te środki odprowadzacie, albo korzystacie z funkcji agenta płatniczego, który Wam tylko mówi, ile i kiedy musicie przekazać i Państwo te środki przez za jego pośrednictwem do Krajowego Depozytu przekazujecie. Bo wszystkie wypłaty z obligacji dokonują się przez Krajowy Depozyt Papierów Wartościowych. Kolejna funkcja, agent kalkulacyjny. De facto ten agent kalkulacyjny, on się często zawiera w funkcji agenta płatniczego, Natomiast no, już z nazwy można by wnioskować, że agent kalkulacyjny służy do wyliczania odsetek, więc jeśli jednostka chce korzystać i z agenta kalkulacyjnego, i płatniczego, no to za pełnienie funkcji agenta kalkulacyjnego płacimy za to, że ktoś nam wyliczy odsetki, a płatniczego, że przekazuje te, do, te odsetki do Krajowego Depozytu. De facto te dwie funkcje się ze sobą, ze sobą łączą. I czwarta, czwarte pojęcie, z którym Państwo mogli się spotkać, albo jeszcze jeśli się nie spotkaliście, to się na pewno spotkacie, to jest kod L E I. Jest to kod, który identyfikuje jednostkę, czyli jeśli my, my zwracamy się do Krajowego Depozytu Papierów Wartościowych, my jako gmina z jakimiś informacjami, to my się nie przedstawiamy jako gmina X Y Z, tylko my posługujemy się kodem L E I. I dla Państwa, którzy nie zamierzacie emitować obligacji, ale macie jeszcze obligacje w swoim portfelu, e, portfelu długu, taki kod L E I musicie pozyskać najpóźniej, powiedzmy do dwudziestego ósmego marca, bo do trzydziestego pierwszego marca trzeba złożyć sprawozdanie do K D P W o stanie posiadanych papierów wartościowych na koniec ubiegłego roku.